Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Yogi, a dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować TruckerMP. No to co? Lecimy z tym poradnikiem. Na początku co musimy zrobić? Wejść na truckersmp.com, register, rejestracja, musimy przejść rejestrację, następnie logujemy się. Oczywiście ja już się zarejestrowałem, loguję się, pobieram moda, wchodzimy get mod, download, następnie download now, zapisujemy, wchodzimy w folder, którym zapisaliśmy moda. Będzie to plik launcher, wchodzimy w launchera, klikamy install, wyświetlił nam się instalator, klikamy next, accept, wybieramy, gdzie ma się zapisać, gdzie ma się zainstalować mod, wybieram C, może być to domyślna ścieżka, OK, klikam dalej i wybieram, co tu chcę, do czego zainstalować tego moda. Wybieram ETS2 Multiplayer, klikam Next, Yes, zapyta nas i teraz potrzebujemy wybrać ścieżkę Eurotrucka. A żeby dowiedzieć się, jaka ścieżka, musimy wejść w Steama. Klikamy gry, wyświetl bibliotekę gier, klikamy Eurotrucka, właściwości, wybieramy następnie pliki lokalne, przeglądaj i tu nam się pojawi ścieżka, w którym mamy zainstalowany Eurotruck. Zaznaczamy sobie to całe, wciskamy Ctrl-C, kopiujemy to, klikamy na nasz instalator, klikamy Ctrl-V i lecimy dalej. Instalacja, finish. Jeszcze jedna ważna rzecz. Pobrałem najnowszą wersję TruckerMP i żeby ta wersja Wam działała, musicie wejść w właściwości i sprawdzić, czy tu przypadkiem nie macie jakiejś bety włączonej. Musi być brak i tak powinno być prawidłowo. Pojawi się teraz nam ikonka na pulpicie TruckerMP, klikamy to. Tu będzie nas prosić o aktualizację. Instalujemy aktualizację. Aktualizacja się nam zainstalowała. Odpalamy launch. Teraz tak, login i hasło, na które się zarejestrowaliśmy na tamtej stronie, musimy tutaj wpisać. Logujemy się. I teraz tak, jak teraz się zalogowaliśmy, mamy listę serwerów. Możemy sobie wybrać symulację 1, gdzie najwięcej ludzi gra, ale bez modów, promoców i tak dalej, ale są też serwery, gdzie można zagrać na promocję. Dobrze, odpalmy jeden tutaj. No i już jesteśmy w grze, jak widać. Pamiętajcie o włączonych światełkach, gdyż Jazda bez włączonych świateł grozi tym, że zostaniecie wylogowani. To by było na tyle. Ja Wam życzę szerokości. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, do zostawienia subskrypcji. Trzymajcie się. Hej, hej, hej.